Dobra, pakować się wytrzyma wszystko.
Nie, my piechotą idziemy. Bo pęknie.
Masz noża, może jakieś zająca po drodze polujecie.
Aha, teraz jego.
No, brakowałoby. To kar z pełną łuską.
Ale to, oto.
To to, to, to.
Tak?
A tam to lin był.
Tak.
Mówię ci jest i to będą leżeć, tylko zakwaszasz, zakwaszasz wodę o tym chlebem.
A przez noc nie będzie ani żadnego chlebka. Bo oni w dzień nie jedzą, tylko w nocy.
No to kurwa.
Przez noc wszystko zjedzą, o. To dobra, chodźcie hodowcy ryb.
A co wy tu?
Nasypaliście jedzenia, niech jedzą.
O Jezu, aż nie widać ryb zasypali.
A, no, no bo dali do oporu.
Ten worek przejdzie?
Zaraz zobaczysz, czy przejdzie.
Tu, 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 tu. Nie, nie, nie da rady. No, to, to ty rzuciłeś w moje.
Ja nie dam rady i podnosi.
Ale podnosi, to dasz rady.
Dawaj, dawaj, nie pier...
To ty dawaj. Weź strach.
Jak ja nie dam rady, to wiesz, ja mówię, że nie dam rady, to nie dam rady.
Kurczę, gówniarz młody, on nie da rady.
Dobra, dobra. Ile Sławek da za taką furę?
Ja mam swego lasu pod dostatkiem, nie muszę jeszcze wydatek z kieszeni niezbędny wydawać.
A to mokre, to się nie nadaje, wiesz, musi rok, rok, rok poleżeć, żeby wyschło.
Naprawdę?
Dobra, pakować się wytrzyma wszystko.
Nie, my piechotą idziemy, bo pęknie.
Masz noża, może jakieś zająca po drodze polujecie.
Aha, teraz jego zobaczę.
No, brakowałoby. Trzeba biały dzień ze świeczką jego szukać i znaleźć.
Nie ma, nie ma.
Nie mówię w nocy.
<coughs> Nie ma.
Tylko pomału, e.
No to pchaj!
Ruszaj. Było mówić.
A!
Sławek?
Nie, nie, ja po sobie posprzątam.
A żona co innego mówi, że nie sprzątasz po sobie.
A najwięcej tobie się zwierza. A ciebie najwięcej interesuje.
O, wziął, rzucił, poleciało i zostawi tak.
Oj, siłę odzyskał.
Już da radę?
Da radę.
Hej ci brzozo, hej ci brzozo, płatko.
Ty weź się lepiej za robotę, nie pieprz.
Będzie to ja, to ja...
Smutno szumieć nad jego tu łatwo.
O, nie da. Będzie to ja, to ja wołam ciebie, ja brzoza. Tak ja to...
Takie!
Tak było w pancernych?
Cztery pancerny ci.
Uwaga, najważniejsza osoba idzie.
No.
Nie, nie, to tobie.
Nie.
Stało się.
Chytry. On nie zatrąbie.
Raz,
On nie da rady już uważać.
dwa, raz, dwa, trzy i już, już.
Sławek, uciekaj!
Eee, dziesięć razy.